Siemano widzowie, już nagrywałam film o tym, ale prosicie mnie o to, żebym pokazał na struny basowe. Zakłada się to samo, tak samo, ale pokażę jeszcze raz. Pierwsze co to ściągamy strunę. No chyba że wam pekła, to to ściągamy to, co zostało. Więcej rzeczy na temat tego mówię w wcześniejszym filmie, dam link w opisie. Dobra, i teraz powoli. Tutaj jest taka dziurka i przez nią przekładamy strunę. Ja oczywiście używaną założę to, co przed chwilą ściągnąłem, ale wy załóżcie nową. Dobra, teraz tak. Mamy strunę. Dwie części. Ta część tam jest gdzieś dalej. Dobra. Bierzemy. Pierwsze co? Tutaj o. Zrobimy pierwszą pętelkę. Proszę, tak to powinno wyglądać. Zaciskamy trochę i bierzemy i tutaj następną pętelkę robimy. O. I zaciskamy mocno. Tutaj, tutaj jest te oryginalne zawiązanie, a tutaj jest to, co na wcześniejszym odcinku robiłem. Dobra, zawiązałem. I teraz ciągniemy na samą górę. Aż tutaj. I tu przekładamy. I będziemy zaciskać z powrotem. Dobra, i teraz stroimy.
To jest guitalele, nie ukul- proszę nie mylić z ukulele. I ono ma trochę inne strojenie, ale jak będziecie stroić zwykłą gitarę, no to tu powinno być E. Bo to jest ta struna E, najgrubsza. Tutaj mamy A za to. Bo guitalele po prostu w normalnej gitarze to jest piąty próg. To jest piąty próg, tylko że oczywiście ja mam nienastrojonego. Więcej informacji daję, tak jak mówiłem, w filmie, który zamieszczam w opisie, a bardziej jego link zamieszczam w opisie. Dobra widzowie, to tyle. Proszę, abyście zostawili łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. No i co? Bajo!